Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan i jak widzicie już po tytule tego filmu mam mały problem, ponieważ nie wiem, kim sobie by tutaj zagrać. Niestety mod Extended Timeline jeszcze nie jest zaktualizowany do najnowszej aktualizacji, czy tam do najnowszego dodatku, w ogóle tutaj jakby ktoś nie wiedział, Mare Nostrum, brawo, super. Powiem wam, że ja od siódmej rano, jak tylko zobaczyłem na move kropka p l, że można już kupić, kupiłem i czekałem, dajcie mi klucz, dajcie mi klucz, jeszcze przed pracą pograć, na pewno przed pracą pograć, na pewno zdążę sobie przed pracą pograć. Nie zdążyłem. Poszedłem do pracy na piętnastą i o piętnastej w pracy dostałem em, maila z moim kluczem. No i takie troszeczkę, tak jakby mi się po prostu zaczęli mi, no, po, po, no zaczęli mi się po prostu śmiać w twarz. Jak, jak ja do pracy i dajcie mi klucz dopiero wysłali. Ale mniejsza o to, was to pewnie nie interesuje, was interesuje to, czym bym chciał zagrać. Bo w sumie tak, e, możecie pisać mm, wszystkie propozycje, jakie tutaj macie e, w komentarzach. Ja sobie je przeglądnę, zobaczę. Jeśli, nie, jeśli się na coś nie zdecyduję, to wtedy zrobię ankietę. E, Bo też nie chcę, żeby coś było coś w tym stylu, że po prostu wy wybierzecie mi jakieś państwo, którym ja po prostu nie chcę grać i będę gr- grał nim na siłę, bo wtedy to jak będę czymś grał na siłę, no to po prostu ta seria nie, nie będzie zbyt taka, f- nie, nie będzie zbyt fajna po prostu i tyle. To musi być jakieś państwo, którym ja od samego początku mniej więcej coś tam mi, mi się spodoba po prostu, tak żeby, żeby po prostu było widać, że, em, że to jest to, że, że tutaj się dobrze czuję, że to mi się dobrze nagrywa, tak? Em, no to tak, na początku może powiem wam, e, czym ja bym chciał zagrać. Tylko na początku może stwórzmy sobie Random New World, bo to zawsze coś fajniejszego niż te takie nudne Ameryki dwie, e, które wiemy gdzie są i wiemy co tam będzie i tak dalej, a Random New World zawsze jest, jakiś, jest jakiś fajny, może jakiś tam fajny się utworzy, to zostawię sobie do tego, do, na finały Wojny Widzów. Chociaż nie mam teraz, teraz moda ściągniętego do samych, żeby mi się fajniejsze Random New Worldy robiły, więc prawdopodobnie dostanę jakieś pierdoły. Mm, no nie jest tak źle, nie jest tak źle, nawet mi się to podoba. Ej, czy tu jest jeden trade note? Nie, to dobra, już myślałem. Już myślałem, to jest, tu jest trade note. No, jest trochę, dobra, mniejsza o to. E, kim lub czym, czy, czy po prostu gdzie chciałem zagrać? Po pierwsze tak, na pewno, już to mówiłem na ta streamie czy gdzieś, chciałem zagrać kimś na Półwyspie Iberyjskim. Czy to Aragon, czy to Kastylia. Granada myślę, że nie za bardzo, bo z nią to troszeczkę bym miał przerąbane. Ale taką Kastylią czy Aragonem bym z chęcią sobie zagrał. Może Portugalią, w sumie czemu by nie, ale hmm, na pewno. Pomyślałbym, pomyślałbym. Em, druga opcja to może w ogóle porzucimy Europę. Polecimy do Afryki. Patrzcie, jakie tu są piękne nowe tereny. Mamy, mamy i Kubę, mamy Lubę, e, wiadomo, Kuba, Luba. Mamy Madagaskar w ogóle teraz e, tutaj zasiedlony i kurde, jakbyśmy tak od samego Madagaskaru jakieś tu państwo sobie wzięli, pomyślcie sobie, zacząć na Madagaskarze, a potem podbijać coraz więcej, tak całą Afrykę podbić i iść tutaj na ten, na Europę. No ale to, pra-, to prawdopodobnie bym dostał w pierdziel tak da-, i, i tak dalej, ale no na początku mogłoby być nawet ciekawe. To była taka, nie wiem, krótsza seria może. E, zobaczylibyśmy, zobaczylibyśmy. Em, no i to tak w sumie te dwie opcje, co, które mi się najbardziej podobają. Mm, jeśli chodzi o Azję, no w Azji mógłbym czymś zagrać, ale czy na pewno mi się chce? Może Indie?
W sumie z takich e, serii z Indii to nie było zbyt dużo, co nie? A tu są naprawdę fajne państwa, no więc to też liczę na was, że może coś ciekawego dacie. Na pewno nie chciałbym na przykład, nie wiem, Polską. Polską pra- prawdopodobnie jeszcze kiedyś zrobię serię, ale nie teraz, bo dopiero co skończyłem, więc nie ma co zacząć nowej. Um, Szwecja, tutaj, tutaj, powiem wam tak, przeważnie moje serie były właśnie tutaj Livonian Orderem, stąd zaczynaliśmy, co nie, potem mieliśmy um, no Polską, mieliśmy Mongolię niby, a to Mongolia to była taka poboczna seria, taka na, na, szyb, na szybkiego, więc myślę, żebym bardziej chciał porzucić tą e, wschodnią Europę i przenieść się właśnie na zachód. Do centrum nie chcę, bo nie chcę grać w cesarstwie, cesarstwa bardzo nie lubię, e, Wolę, wolałbym je zniszczyć, więc albo tu na zachodzie, albo Afryka, albo w ogóle wy, w, tego, wylecieć gdzieś tam, nie wiem, na jakieś tutaj te tereny um, High American byśmy sobie jakiegoś zdobyli. O nie, to nie, nie, gdzieś jest, jest gdzieś tu jakiś High American? American? Chyba nie ma. Chyba nie ma. Trochę lipa. Czy co mają tutaj Nord? Jakby był jakiś High American, to było spoko w sumie, bo oni mają naprawdę dobrą technologię, bym mógł tutaj wszystko podbijać, potem taka e, kolonizować ile się da i potem jeb na Europę i atakujemy. To było nawet fajne, tylko mówię, musiałbym mieć tutaj High American, a może po prostu Custom Nation jakieś. Stworzymy własny kraj. Wspólnie jakoś byśmy stworzyli, nie wiem, coś byśmy dograli. Albo po prostu wszystko randomowo losujemy wszystko ile, ile się da i tyle po prostu. Nie wiem, nie wiem, to mówię. Ja wam daję tutaj ten filmik e, do dyspozycji, tak, znaczy, tak naprawdę komentarz wam daję do dyspozycji. Piszcie swoje tam różne um, różne propozycje, a ja je rozpatrzę. Na pewno nie piszcie mi nic z cesarstwa, bo na pewno z cesarstwem nie zagram, bo nie lubię cesarstwa i tyle. A cała reszta zobaczymy, zobaczymy. Dobra, to ja idę spać, rano wstaję i nie wiem, coś, coś ponagrywam pewnie, ale zobaczymy co jeszcze. Dobra, na razie, pa.